Jak się z nami połączą, muszą nam powiedzieć specjalne hasło.
<clears throat> Gacek.
Gacek!
Gacek.
Słuchajcie, jak traficie na nas, od razu powiedzcie Gacek. I Wiktoria, powiedz mu, żeby te napisy z tego ekranu wyrzucił. Za dużo jest na- napisów.
Co on tam wyprawia? Worek bije.
Jak coś, jak wejdziecie do nas, pierwsze słowo, jakie mówicie, to jest Gacek.
Dobra, ale jakich napisów? Gdzie napisów? Aha, tutaj, to.
No, że wszędzie jest, no zobacz u mnie w podglądzie, wszędzie jest nawalone napisów i przez to trochę słabo widać po prostu.
Dobra. Czyli tak, to wypierdalam.
Ej, a po Ome idziemy coś zjeść?
No. Idziemy bongo zajebać.
To tak.
Dobra. Yy, i teraz powinno być lepiej. Do końca streama to bardziej na środku.
Dawajcie, wbijajcie, wbijajcie na Ome, wbijajcie na Ome.
Wpierdalać się na omę, robimy dymy, kurwa. A przede wszystkim napierdalać donaty, żeby stream się nie skończył, bo to jest dopiero tragedia. Yy, jeśli będzie odsłona, to będzie chujowa, będą napisy, ale jeśli już będziemy rozmawiać, to będzie lepiej. Odsłonię je. Co się odłą- co się rozłączyło, nie wiem co.
Daj I G baby. I G baby jest za dużego donata.
Tak, za dużego donata i nie, nawet nie powiemy jakiego. Dobra.
Jak przypasuje, to może przenegocjujemy kwestię.
No, nie jesteśmy chujami, ale interesy lubimy.
Wbijajcie na...
Dobra, co wam powiem? Wpierdalamy się, nie? Wpierdalamy się po prostu.
Tylko pamiętajcie o haśle, jak do nas wpadniecie, to od razu hasło Gacek.
Tak, hasło Gasek. Czekaj, bo jak to przesunąć?
Siemano.
O. Siemano, i co?
Hej!
I co się dzieje? Co potrzeba?
Nie.
No.
Co u ciebie słychać?
E, nie wiem.
Co?
Nie wiem, nie wiem. Konkrety, konkrety, kochana, konkrety.
Ja...
<laughs> Nie no, żartuję.
Co?
Nie, bo ona odbiera i ja się pytam, co tam, ona mówi.
Mogę gloska?
Nie wiem, rozładowany jest.
No to, to trzeba podłączyć do tego. Kurwa, konkrety, konkrety, nie konkrety.
Chomyczek nam jakieś filmy wysyła. Dobra, skipią.
Czekaj, bo ja tu mam cenzurę włączoną. Chcę obejrzeć, czy powstały jakieś TikToki do Santa Claus.
No ale to może później, jak teraz jesteśmy na...
No dobra, dobra, dobra. Luźno. To mi się podoba. Czekajcie, udostępnię tylko. Siema, co tam? Mamy z nimi gadać, myślisz?
No z każdym rozmawiamy. Hej!
Hej, cześć, co u was? Jak się czujecie?
Super, świetnie, żyjemy.
Bardzo.
Co? Aha, to jest jakiś kidzik, ty jesteś za malutki, chłopcze, chyba, co? Na takie stronki.
Mam siedem lat.
Ile? Siedem?
No siedem.
No, a nie podoba mi się, że tu przebywasz.
To mijasz, to okej. Co?
Ja bym na twoim miejscu sobie stąd poszedł i nie wiem, no zrobił coś produktywnego, nie mył naczynia, kurwa, zbudował coś tam, spierdol się.
Ktoś napisał, że...
Co napisał?
A, zaraz. Nie, nic, już nic.
Boniarz, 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 boniarz?
No zaraz, pogadajmy może najpierw na tą mamę, a potem dopiero.
Ale ja nie mam siły, kurwa, gadać z tymi debilami.
To, to idź, ja poczekam chwilę na omysł, a potem się zamienimy.
Dobra, jak coś, ale to gadasz na ome, że nie będziesz ich widzieć, nie? Bo cenzura jest przełączana.
Ko-
Czyli, że jak gad...
A jak się przyłącza cenzurę?
Cenzura jest tak, no domyślnie to klikasz, jest cenzura włączona, jak już jesteś pewna, że ktoś jest legitny, klikasz guzik obok.
No. Plusik.
Plusik. I wtedy jest zmniejszona, ale, ale domyślnie trzymaj to, domyślnie to napierdalaj, to tylko na chwilę.
Dobra.
I tu masz podgląd.
Zrobić wam makijaż?
Co?
Zrobić wam makijaż?
No.
Wyglądać pięknie.
Aha. I to, to skipujesz. Domyślnie to napierdalasz.
Dobra, dam sobie radę.
Minusik. Tak można bana stracić. Odpalić teraz?
Hej!
Yo.
Co tam, jak ci wiem?
Co tam u was, mordeczki?
Co u nas, mordeczki?
A.
Wszystko fantastycznie.
Czekaj, pójdę, pójdę tylko ten, wodę wymienić, co?
Co u ciebie, kolego? Co tak siedzisz?
Uuu.
Walicie bongo. Jesteście ziomami. Dobra, ja już wiem, że rozmawiam z dobrymi ludźmi.
<laughs> Bardzo miło, akurat robimy stream.
Jest, jest dobrze.
Robimy akurat, robimy streamka na kanale na YouTube. Jeśli chcesz, to możesz wpadać.
A, no spoko. No jak wasz kanał na YouTubie się... Napisz mi tam, to ja sobie skopiuję.
Eee, już ci piszę.
Ale co wy, bongo, bongo walicie na streamie na YouTubach?
Nie, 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 na streamach, nie, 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 nie. Wiesz, wiesz co, no chyba...
A. Okej. Salvadorek?
Tak, tak.
Czy jakaś ta nazwa mi jest znana, ci powiem.
Jakiś gościu chyba kojarzy kanał na YouTubie, bo powiedziałam, że
Ale...
A cenzurujesz jak coś?
robimy... E, tak, ale to jest ziomek, wiesz, nie musiałam nic cenzurować na razie, bo
Czekaj.
gościu kojarzy, gościu
To ja